Oto kolejne 5 najlepszych gier na domówkę, w które zagracie wspólnie ze znajomymi, siedząc na jednej kanapie, korzystając z jednego komputera lub konsoli. Niektóre z gier będą polegać na rywalizacji, a inne na współpracy. Zasady wszystkich gier są bardzo proste, dzięki czemu poradzą sobie z nimi osoby nawet, które w ogóle nie grają. A wy w komentarzu napiszcie mi, w co najczęściej gracie na domówkach. A więcej gier dla kilku osób oraz z podzielonym ekranem znajdziecie na moim blogu tech-mate.pl. Lecimy! Worms Armageddon Anniversary Edition, czyli kultowe walki robaków. Krew się nie poleje, ale za to będzie bardzo śmiesznie. W grze na zmianę strzelamy do siebie z różnego rodzaju broni, jak bomba bananowa, betonowy osioł czy święty granat ręczny. Old school pełną gębą. Dirt 5, czyli jedna z niewielu gier wyścigowych, w którą można zagrać na podzielonym ekranie. Do tego nawet w 4 osoby. W Dirt 5 możemy po prostu ścigać się ze sobą lub nawet przechodzić razem karierę. Zarówno tras, jak i samochodów jest całkiem sporo, a grafika jest świetna. No to 3, 2, 1, start! Towerfall Ascension. Prosta, ale bardzo wciągająca gra zręcznościowa w retro stylu. Jednocześnie mogą grać ze sobą nawet 4 osoby. Nasze zadanie jest proste. Wyeliminować pozostałych. Tempo rozgrywki, ciekawe plansze i perki zmieniające grę sprawiają, że wciąż chcemy rewanżu. Tekken 8. Jeżeli lubicie bijatyki, to nowy Tekken będzie idealny na domówkę, bo sterowanie jest łatwiejsze niż w innych tytułach, w których głaszczemy się po buziach. Czeka na Was aż 32 zawodników i 16 aren. Fight! Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge, czyli chodzona bijatyka w 8-bitowym stylu retro. Wspólnie nawet w czwórkę, kierując wojowniczymi żółwiami ninja, będziemy pokonywać kolejne fale wrogów oraz epickich bossów. Totalny chaos i masa fanu gwarantowane.